Ciao Aga.
Ciao!
Come stai oggi?
Eh, molto bene, grazie, tutto bene. Ho fatto oggi la lezione con Carla, è stato molto bene, come sempre.
Perfetto. Perfetto. Aga, chciałam Cię zapytać, czy pamiętasz, kiedy zaczęłaś zajęcia u nas?
Pamiętam bardzo dobrze.
Wiesz, ile to już trwa?
E, Wiem, że to było w wakacje i wiem, że dlatego podjęłam decyzję, że w wakacje, bo chciałam już we wrześniu coś umieć. Dlatego, y, że moje dziecko y, ukochane, młodsze, y, postanowiło spędzić część swojej młodości, czyli liceum, y, i w wieku czternastu lat wyjechała do szkoły do Włoch. E, Więc stwierdziłam, że y, bardzo ważne jest, y, jeżeli ona podjęła taką decyzję, żebym ja cokolwiek w tym języku rozumiała, na przykład za co ją chwalą, a nie rozumiała tego, za co ją nie chwalą.
Słuchaj, Aga, Ty jesteś osobą, która się u nas uczy, ale robi sobie przerwy. Zawsze jednak po tych przerwach wracasz.
Tak. Tak.
Co Cię tak, wiesz, wewnętrznie motywuje, żeby jednak wracać za każdym razem do nauki?
Po pierwsze, ja uwielbiam się uczyć języków, w ogóle lubię się uczyć. Po drugie, no, ja muszę się uczyć, żeby móc funkcjonować we Włoszech, pomagać mojej córce, umieć się tam znaleźć, a bez tego języka byłoby mi bardzo trudno, ponieważ Włosi nie są chętni do uczenia się innych języków, oni chcą mówić w swoim języku. Więc dla wszystkich tych, którzy chcą wyjechać do Włoch, nawet na wakacje, fajnie by było cokolwiek mówić po włosku, bo będzie ciężko się dogadać w innym języku.
Bo chciałam też zapytać o to, dlaczego zawsze wracasz do nas <laughs> po przerwach.
Na poważnie widzę ogromny progres. Po każdym tygodniu, po każdym miesiącu, a progres widzę po tym, jak ocenia mnie moja córka, która w tym momencie jest w trzeciej klasie liceum we Włoszech i mówi w tym języku, no można powiedzieć, perfekt.
Mhm.
Tak, potrafię iść na zebranie do szkoły mojej córki i wiedzieć, co się na nim wydarzyło. Poza tym atmosfera w tej szkole jest taka i wszyscy, którzy tutaj pracują, włącznie z wykładowcami czy z obsługą, jest tak sympatyczna, że nie wyobrażam sobie, żeby nie wrócić, choćby dla samej sympatii.
A żeby była jasność, zaczynałaś od zera.
Zera.
Od zera, zupełnie od zera.
Od zera, tak.
Okej. Czy masz na ten moment jakiś swój cel językowy? Bo domyślam się, że skoro córka już mówi, że jest super, tak? No tutaj Karla mówi, że jest super, to teoretycznie mogłabyś już zostawić ten włoski, tak? I, i, i porozumiewać się z tym, co masz.
No, dla mnie to jest za mało na tym etapie, dlatego że ja chciałabym mówić tym ich językiem mówionym. Czyli starać się używać tych wszystkich form gramatycznych, które oni używają.
Mhm.
Chcę po prostu mówić tak, żeby oni wiedzieli, że ja ich rozumiem. To jest wygodne i chciałabym, żeby to szło dalej, bo jest mi łatwiej dzięki temu, jest mi dużo łatwiej.
Mhm. Okej.
Moim marzeniem jest zostać tam we Włoszech, więc...
Okay. O, Czyli to jest druga motywacja twoja.
<laughs> Tak, tak, dlatego chcę to kontynuować.
Okej.
Nawet sobie pomyślałam, że gdybym miała wyjechać do Włoch, co może się zdarzyć nawet za półtora roku, już tak na dłużej, to będę kontynuowała lekcje online właśnie z Wami. Tak sobie postanowiłam.
Świetnie. Czyli co? Czyli jesteśmy fajni, mamy fajnych lektorów.
Jesteście bardzo fajni, jesteście bardzo fajni, jesteście przede wszystkim y, otwarci, co mi się podoba, sympatyczni, mili i elastyczni. Pa, pa!